Jezusa, to tam go nie ma. Ani nie można go tam zamknąć w tej złotej skrzyni i że tam Jezusa zamkli ukrytego i tam jest ukryty.
Także nie zjadamy wafelka, naśladujemy w duchu prawdzie. Jana czwarty rozdział czternaście do dwudziestu sześć. Prawdziwi czciciele. Pierwszy Piotra rozdział dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu są naśladowcami i wstępują ślady, co by dzisiaj Chrystus robił. Apostoł Paweł wiedział, co napisał. Pierwszy Koryntian jedenasty rozdział od jeden do trzech. Stańcie się moimi naśladowcami, jak jestem naśladowcą Chrystusa. Chrystus to jest król Mesjasz, nie jest Panem. Dzisiaj Panem jest cesarz od podatków, bo cesarza nie ma pieniądze, Pan bierze. Czyli w słowach prawdy, mężczyzna jest mężczyzną, kobieta jest kobietą. No jak ktoś mówi na Jezusa Pan Jezus, to tak jak faryzeusze mówi, że mają Cezara, czy macie Pana i macie diabła, czyli barbarzyńcę, bo poganie nie znali żywego Boga. Pierwsza Mojżesza trzy, piętnaście, Jana, pierwszy rozdział od jeden do pięćdziesięciu, co stał się ciałem, przyszedł do świadków Jehowy, go nie przyjęli. Świadkowie Jehowy jak faryzeusze są najdalej. Katolik, nawróć jednego świadka Jehowy, co stoi na wózku, na stojaczku i wtedy zobaczysz Boga w sobie, Chrystusa, Rzymian osiem, dziewięć, że masz ducha Chrystusowego i duch Jehowy ucieknie ze stojakiem. Będzie się straszył policją, bo nie wierzą w piekło. Armagedonem straszą, ale raczej policję wzywają, bo policja jak straszak, no każdy woła policja, policja potrzebuje pomocy. Bo za pieniądze z pistoletami chodzą. Jezus pistoletów nie rozdawał, tylko dał rybkę, rybkę, nie kamień.
Nakarmił.
Proście Chrystusa, Ducha Prawdy. Łukasza jedenasty rozdział trzynasty werset, a dostaniecie Ducha Prawdy. I ten Jezus ma na imię Immanuel. Izajasza siedem czternaście, Immanuel, ale Jezus, bo król Herod, konkurencja, chciał wytępić króla Izraela. Pazo, Żydzi, czyli Judę wielbiący Boga, zamordowali go, milion go mordował, Piłat nikt go nie zamordował, umył ręce, a milion go mordował. Teraz każdy ksiądz go morduje, każdy świadek Jehowy, bo przekłamują prawdę. Także nie ochrzcił go Jan Chrzciciel, bo nie mógł ochrzcić, bo Jezus chodzi po wodzie. Hebrajczyków siedem siedem większy daje błogosławieństwo mniejszemu, także nie mogli go zrobić królem. Dlaczego? No bo <laughs> dopiero ojciec Jezusa, nasz dziadek, dał mu tytuł królewski, dał mu królestwo i Chrystus nam przekazuje królestwo. I kto mówi, że i tutaj głupi, nie? Ja służę Chrystusowi jako Syn Boży, Rzymian osiem dziewiętnaście, a myślicie, że jestem głupi, no to wy idziecie do piekła sumienia. Judasz był w piekle, bo zdradził baranka Immanuela, króla, no i powiesił się, także nie wieszajcie się, Objawienie dziewięć sześć, bo idą wyroki, czas Judaszowych wyroków. No i cudzołóstwo duchowe uprawiacie z Watykanem, z Ameryką, Świadki Jehowy, księża, tak. Robicie to Jakuba czwarty rozdział, czwarty werset. Także jesteśmy po to, żebyście byli aniołami. Mateusz dwudziesty czwarty rozdział od dwudziestu ośmiu do trzydziestu jeden. Idźcie i głoście Chrystusa.